Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. <clears throat> Dzisiaj w Łodzi dość ponury dzień, taka ponura pogoda, ale mm, ja prężnie działam. Wstałam o szóstej rano, zrobiłam śniadanko dla rodzinki. E, teraz e, Staś pojechał na angielski, a ja z Julciem gotuję zupę. E, a potem mam wychodne i pewnie zabiorę Was ze sobą, także zapraszam Was na ten dzień ze mną. No dobra, czas na kawę. Dzisiaj będzie rozpuszczalna rano, dlatego że mm, właśnie się zorientowałam, że nie mam już mleka mm, i takiego, wiecie, zwykłego, y, tylko tego bez laktozy. E, i, ale mam Alpro. I mm, ja muszę wypić taką rozpuszczalną z Alpro, bo lubię. Natomiast y, te mleka roślinne są dla mnie za słabe do kawy takiej z ekspresu. Ona jest za mocna i ja po prostu nie mogę. A taka rozpuszczalna jest znacznie słabsza i e, dlatego będzie dzisiaj rozpuszczalna. Jacobs, moja ulubiona, jeśli chodzi o rozpuszczalne, e, ta krema taka drobniutko zmielona. Mm, ona jest wtedy właśnie taka łagodna bardzo. E, I mm, Alpro migdałowe. E, I to jest pyszna kawka, a taką z ekspresu pewnie jeszcze będzie okazja, żeby wypić. E, muszę przynieść e, mleko, e, bo mam zakupy w samochodzie zrobione też i jeszcze są niewniesione, także jak tylko będzie mleko, to wtedy będzie kawa z pianką z ekspresu. U mnie pieczarki już się tutaj próżą na zupę pieczarkową, na masełku. Także taki dzisiaj będzie. Tak, będą te kluseczki. Zaraz pokażę wszystko. Tutaj już się gotuje mięsko z włoszczyzną. Zaraz dodam marchewkę, ale chciałam, żeby się tak mi najpierw wygotowała ta włoszczyzna.
To mama gotują?
I tak już pokazuję. A tutaj mamy psi patrol, tak Julianku?
Tak.
Mamy psi patrol makaron i Julianek będzie jadł z psim patrolem, tak?
Tak.
Mhm. Juluś już mi tu naszykował, także będzie miał taki makaronik do zupy pieczarkowej. A dla nas ugotuję normalny makaron nitki. Dzieci będą miały psi patrol, my będziemy mieli nitki, bo to jednak Julian największą ma z tego radość, Stasiu zje jaki tam będzie chciał. No i tak gotuję i popijam kawkę. Jest całkiem spoko. Dawno nie piłam takiej mm, rozpuszczalnej, chociaż powiem Wam, że ja jeszcze nie czuję tak za bardzo smaku po covidzie i nie wiem, kiedy on wróci. Także taki oto poranek. Robimy zupę. Zaraz wkroję jeszcze, obiorę i wkroję marchewkę. Tylko chcę, żeby mi się ta włoszczyzna tak y, wygotowała.
Bo to trochę musi się pogotować, żeby ona taki, wiecie, aromat dała, a nie chcę, żeby się rozgotowała marchewka, więc marchewkę tak troszkę później dodaję. No i taki mamy poranek.
No dobra, słuchajcie, wróciłam, e, wróciłam, ale było tyle ludzi w manufakturze, że po prostu szok. Dużo się dzieje, co mogliście przed chwilą zobaczyć. Jest tak, jest e, jarmark włoski, jest e, zlot e, Fiatów sto dwadzieścia sześć P, jest e, festiwal świateł w ten weekend, więc po prostu dzieje się, dzieje, ludzie już na wieczór zjeżdżają na ten festiwal świateł, naprawdę są dzikie tłumy. I powiem Wam, że mimo takiej ciepłej, przyjemnej pogody, jak wróciłam, było mi tak zimno, że pierwsze co poszłam od razu pod prysznic się wygrzać i dopiero teraz do Was przychodzę. Byłam na zakupach małych, zaraz Wam je pokażę, ale najpierw chciałabym z Wami o jednej rzeczy porozmawiać. Chodzi o vlogmas tegoroczny. Co z tym vlogmasem w tym roku? Czy on będzie, czy nie będzie? Będzie, ale będzie, słuchajcie, troszeczkę inaczej niż w poprzednich latach, dlatego że ja w tym roku mam taki nowy, bardzo ważny dla mnie projekt do ogarnięcia i on będzie bardzo czasochłonny i vlogmas również jest bardzo czasochłonny, bo jak wiecie, vlogmas polega na tym, że w grudniu filmiki są codziennie od pierwszego do dwudziestego czwartego, a nawet piątego grudnia i pokazuję w nich przygotowania do świąt. Z racji, że mam ten bardzo ważny projekt, którego nie chcę i nie mogę zawalić, to w tym roku niestety, ale muszę troszeczkę okroić ten vlogmas, ale całkiem z niego nie zrezygnuję, bo ja bardzo lubię nagrywać vlogmas, sprawia mi to wielką przyjemność, wielką radość i tak bardziej wprawia mnie w tą atmosferę świąteczną i Wy też lubicie to oglądać. Dlatego chciałabym Was poinformować, że w tym roku vlogmas będzie, ale będzie normalnie od grudnia, od pierwszego grudnia do świąt, ale nie codziennie, a dwa razy w tygodniu. Filmiki będą dwa razy w tygodniu, będę Was oczywiście informowała w jakie dni, bo nie wiem jak to jeszcze tam będzie. Na pewno w takie ważne jak tam Mikołajki czy coś, to na pewno w takie e, będzie filmik, mm, w taki dzień. Natomiast będzie dwa razy w tygodniu filmik. Jak mi się uda, to może nawet trzy w którymś tam tygodniu się pojawią e, odcinki, ale zobaczymy jak to będzie. Umawiamy się na vlogmas dwa razy w tygodniu. Dodatkowo będzie oczywiście kalendarz adwentowy, który bardzo wszyscy lubimy. I tu też będzie mała zmiana. Z racji, że vlogmas będzie dwa razy w tygodniu, to w te dni, w które będziecie oglądać filmik, będzie oczywiście otwierany kalendarz adwentowy. Natomiast jeżeli chcecie codziennie oglądać u mnie kalendarz adwentowy, każde okienko, to zapraszam Was na mój Instagram, bo tam jestem codziennie i tam codziennie będzie otwierany kalendarz adwentowy. Także Na Instagramie to będzie można oglądać i śledzić. Powiedziałam też już na Instagramie, że będzie mała zmiana, zresztą sami tak zagłosowaliście na Instagramie, bo dałam Wam dwie propozycje, czy mam kupić tak jak co roku gotowy kalendarz adwentowy, czy zrobić sama. I zagłosowaliście, że zrobić sama. W sensie sama to nie tak, że ja będę nagle coś od podstaw tworzyć, tylko chodzi o to, że nie, to, nie kupię takiego, wiecie, gotowca jak zawsze, tylko kupię produkty, każdy osobno i sama jakby skomponuję ten kalendarz z produktów, które będę używać, które chciałabym mieć, których używam na co dzień, ale na przykład nie miałam jeszcze tych marek, które będą w kalendarzu. Będzie na pewno dużo pielęgnacji, czy do twarzy, czy włosów, czy ciała, bo wiecie, że ja uwielbiam pielęgnację. Coś tam z kolorówki też się pojawi, ale myślę, że ten kalendarz będzie bardzo ciekawy, dlatego że po pierwsze będą w nim produkty wszystkie pełnowymiarowe, nie będzie miniaturek. Będą produkty dobrych marek, ale będą też produkty takie drogeryjne, które można kupić w przystępnej bardzo cenie w Hebe, w Rossmannie, w drogeriach. Także myślę, że coś dla każdego, każdy coś dla siebie znajdzie, tym bardziej jeśli chodzi o pielęgnację, bo wiecie, no każda z nas myje włosy, każda z nas mm, używa jakichś kremów, demakijaż robi, także każdy coś dla siebie, myślę, znajdzie i e, myślę, że ten kalendarz będzie naprawdę ciekawy. Będzie coś właśnie takiego, wiecie, bardzo przystępnego cenowo, drogeryjnego, będzie coś z troszeczkę wyższej półki, będą produkty pełnowymiarowe, będę mogła Wam powiedzieć właśnie, jakie są pojemności, także jeżeli będziecie chcieli sobie przetestować, kupić, wypróbować, to właśnie jest okazja, żeby to podejrzeć. I część produktów będzie takich, które ja już używam, stosuję, jestem z nich bardzo zadowolona, dlatego je pokażę i będę polecać. A część produktów będzie takich, które ja na przykład używam, bo przykładowo, że jest to na przykład, nie wiem, szampon do włosów, ale nie używałam nigdy szamponu tej oto marki i będę go miała pierwszy raz w kalendarzu, będę go później testowała i Wam pokażę, a jest to bardzo znana marka, jakaś na przykład lepsza, gorsza, no ciężko stwierdzić, ale to będzie coś, co niby używam na co dzień, ale takiego jeszcze nie miałam. Także taki będzie w tym roku kalendarz adwentowy. Ja kupię osobiście produkty, każdy osobno i zapakuję i będziemy otwierać. Będzie to dla Was duża niespodzianka, ale dla mnie też, mimo że będę wiedziała, co w nim jest, to będzie to dla mnie niespodzianka, bo większość produktów będzie takich, których jeszcze nie miałam. No dobra, to tyle w kwestii vlogmasa i kalendarza adwentowego, a teraz przechodzimy do zakupów. Byłam na zakupach wczoraj w Sephorze i w Superpharm. Ale słuchajcie, z Sephory to ja Wam nie mogę tych zakupów właśnie zbytnio pokazać, bo w nich jest już kilka produktów właśnie do kalendarza adwentowego. Mogę Wam jedynie pokazać jedną rzecz, która nie jest do kalendarza i będę jej używała. To jest Sephora Collection błyszczyk. Taki, czekajcie, o, bez tej naklejki, różowy. Zobaczymy, jak on się będzie sprawował na ustach. Te błyszczyki mają bardzo dobre opinie w ogóle na stronie Sephory. Część kolorów była już niedostępna, wykupiona. Był taki delikatny róż. Zobaczymy, on jest takimi jakby mieniącymi się cząsteczkami. No i zobaczymy. Wypróbuję go sobie tak teraz na co dzień. A, byłam jeszcze na zakupach, słuchajcie, w T K Maxie, zapomniałam bym Wam powiedzieć. Także z Sephory to by było na tyle, więcej Wam pokazać nie mogę, bo tu są do kalendarza adwentowego rzeczy. Tylko jedną rzecz tu sobie włożyłam z T K Maxa, więc Wam pokażę, bo wiecie, nie kupiłam jeszcze wszystkiego oczywiście do kalendarza, no ale z racji, że były rzeczy, które chcę mieć i znalazłam w Sephorze, były w dobrej cenie, no to już sobie zakupiłam, bo i tak zawsze kalendarz adwentowy kupowałam już na przełomie września, października, bo te znane, lepsze marki, no to niestety, ale mają pre, takie przedsprzedaże i one bardzo się wykupują, później ich nie ma. Więc tak, błyszczyk z Sephory. Teraz T K Maxx. W T K Maxie zakupiłam taką otą opaskę na włosy, bo jak robię sobie właśnie maseczkę albo coś, to włosy mi się tutaj brudzą. Nawet jak je zwiążę w kucyk, to one wychodzą pojedyncze i mi w tą maseczkę się, wiecie, wklejają. Miałam dwie opaski z poprzednich kalendarzy adwentowych, ale Juluś jak był mały, gdzieś się nimi bawił, gdzieś się zapodziały, nie mam żadnej. No i właśnie mm, takie fajne, puchate były w T K Maxie, bardzo mi się spodobała, więc ją wzięłam i teraz już będę mogła sobie tak wygodniej te maseczki robić. I jeszcze w T K Maxie, słuchajcie, zresztą widzieliście, przed chwilą pokazywałam, były, są już dekoracje świąteczne, święta w T K Maxie pełną parą. Piękne są te dekoracje, mimo tego, że jest jeszcze wcześnie, ale mnie to nie przeszkadza. Ja tak bardzo lubię święta i tę atmosferę świąt, że mnie to zupełnie nie, nie przeszkadza, a nie oszukujmy się, to jest czysty biznes. Im wcześniej zaczną to sprzedawać ludzie, tym dłużej, więcej tego kupują do świąt, no i to jest czysty biznes, tak? Natomiast są też dekoracje takie halloweenowe, ich nie nagrywałam, bo w ogóle było bardzo dużo ludzi w T K Maxie, ciężko było w ogóle coś nagrać.
E, było bardzo, bardzo dużo ludzi, wszyscy oglądali te dekoracje. E, w ogóle było bardzo dużo mężczyzn, ku mojemu <laughs> zaskoczeniu, e, którzy bardzo kupowali kurtki. Ja nie wiem, panowie się rzucili na kurtki jesienne, no trzy czwarte sklepu to byli mężczyźni. Ale słuchajcie, w T K Maxie kupiłam z takich jesiennych rzeczy świecę zapachową, przepiękną, jesienny zapach. E, taką oto świecę. Ona e, wygląda jak kubek kawy i ma to wieczko, słuchajcie, takie tu z tym otworkiem na, na picie jakby kawy. E, I ta świeca, to się zdejmuje to wieczko, tak jak przy kubeczku z kawą i normalnie w środku jest świeczka. Słuchajcie, ona ma tak piękny, jesienny, taki, mm, yy, taki jak, nie wiem, pumpkin spice latte po prostu zapach. Zresztą jest tutaj, o, pumpkin. E, no i no, przecudnie pachnie. Byłam zauroczona, nawąchałam się tych świec, ale jednak ta wygrała. Mm, były też w różnych fajnych innych jakby opakowaniach, ale y, tutaj zapach mnie przekonał. I słuchajcie, jeszcze jej nie odpalałam. Ona ma tak intensywny zapach, że mimo tego, że jest tym wieczkiem przykryta i e, postawiłam ją w pokoju, to ona taki zapach daje, że w całym pokoju pachnie tą świecą, więc ja nie wiem, jak to będzie, jak się ją odpali. <laughs> Także takie oto zakupy z T K Maxa. No i teraz Wam pokażę zakupy z Superpharm. E, w Superpharm kupiłam e, błyszczyk, nie błyszczyk, e, lakier do paznokci Sally Hansen. E, taki oto. E, zobaczymy, jak on tam będzie się sprawował, bo muszę sobie paznokcie pomalować po tym zdjęciu hybrydy. E, zakupiłam e, pastę do zębów dla siebie Elmex Whitening, ja takiej właśnie używam. Mm. O, kicia, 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 kicia. Ktoś tutaj chce się Wam pokazać. I jeszcze, no idź tam, bo nie mogę sobie tutaj poradzić. Kupiłam dwie rzeczy, których też, też nigdy nie używałam, to znaczy stosuję się je na co dzień, bo to jest szampon i odżywka do włosów, <laughs> więc... Ale nie miałam nigdy z tej serii Ewy Chodakowskiej, Bibio. Ja mam do włosów suchych z ekstraktami z limonki, awokado, figowca i kozieradki. Jest to naturalny szampon do włosów. Już przymierzałam się do niego od jakiegoś czasu. dziewięćdziesiąt dziewięć ponad przecinek trzy składników pochodzenia naturalnego zawiera. Także zobaczymy, jak on się będzie sprawował. I yy, odżywka taka sama z tej samej serii do suchych włosów. Także yy, taka oto u mnie nowość.
bo mi się niedługo skończy szampon, także e, kupiłam nowy. No i słuchajcie, odżywka, serum przyspieszające wzrost rzęs, ja go używam, ale teraz go nie kupiłam, tylko mm, odebrałam to serum gratisowo za punkty w superpharm, bo w superpharm za zakupy naliczane są punkty, jeżeli posiadacie aplikację. I mnie się tych punktów dużo nazbierało i odebrałam sobie jako nagrodę za te punkty właśnie to serum. Ja tego serum od czasu do czasu używam, dlatego że mm, tu nie chodzi o wzrost jakichś rzęs, y, tylko y, żeby one były jakieś, nie wiem, długie czy nie wiadomo co, tylko u mnie y, w prawym oku dzieje się tak, że mm, jak nie, nie używam nic, y, żadnej odżywki do rzęs, to ym, mam takie prześwity. Mam rzęsy, później mam dziurę i dalej znowu mam rzęsy. Po prostu na środku powieki jakby te rzęsy mi jakoś wypadają, że mam taką dziurę. E, I to bardzo dziwnie <laughs> wygląda, nie podoba mi się to strasznie. E, a jak e, tak potraktuję te rzęsy, sobie zrobię taką kurację tym serum, to właśnie ta, tej dziury nie mam, albo nawet jak ją już mam, to one mi odrastają. Więc yy, raz na jakiś czas kupuję to serum, a teraz właśnie bardzo się ucieszyłam, bo nie musiałam go kupić, bo to serum yy, jest yy, dość drogie, bo ono kosztuje w promocji coś koło pięćdziesiąt złotych. Jak promocji nie ma, no to za, za, w zależności od sklepu tak naprawdę e, potrafi kosztować od osiemdziesięciu nawet do stu dziesięciu złotych widziałam, także no nie jest to jakiś super tani produkt, ale jest bardzo dobry. Ja zawsze jak już kupuję, to kupuję na promocji jakiejś. No mówię, nie kupuję tego często, to jest raz na jakiś czas, a teraz, że miałam okazję odebrać sobie za punkty, to bardzo chętnie skorzystałam z tej okazji. No dobrze, to by było na tyle moich zakupów. Chowam je. Te zakupy z Sephory odkładam na grudzień, na, do kalendarza adwentowego. Oczywiście będę w międzyczasie cały czas coś dokupywać, bo tutaj jest tylko kilka rzeczy, a gdzie dwadzieścia cztery albo nawet dwadzieścia pięć, no zobaczymy, czy zrobię na dwadzieścia, na dwadzieścia cztery chyba w tym roku zrobię, bo jak kupowałam te gotowe, to niektóre sklepy robią na dwadzieścia pięć okienek kalendarza adwentowe, ale ja chyba teraz zrobię dwadzieścia cztery, więc no do dwudziestu czterech to mi jeszcze troszeczkę brakuje, także powoli, powoli będę kompletować, bo to są jednak fajne produkty i myślę, że godne polecenia, także do zobaczenia w kolejnym filmie i nie zapomnijcie dać łapki w górę, za-, zasubskrybować kanału, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków, bo mam plan na fajne dwa odcinki, dwa fajne filmiki.
Mm, I, i później ten mini vlogmas, także serdecznie Was już na niego zapraszam. E, w grudniu będzie się działo, będzie fajnie, przyjemnie i świątecznie. E, no i zaobserwujcie mnie na Instagramie, żebyście mogli na bieżąco codziennie śledzić. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!